Tu przy tych słupach ma zdjęcie Wiesiu. Takimi <laughs> słowami e, powitała nas Częstochowa i Jasna Góra i usłyszeliśmy ją od pewnej pani, e, która obok nas przechodziła. E, dzień dobry, e, drodzy widzowie. Kacper, co od ciebie?
Ósmy odcinek EXTRATOUR, to razem w Częstochowie. Mamy nadzieję, że mecz się odbędzie, bo doszły nas lekkie słuchy, że może przez warunki atmosferyczne może się nie odbyć, ale jesteśmy dobrej myśli, że się odbędzie.
E, tak, śnieży, pruszy, e, no a za nami e, chyba najbardziej znane święte miejsce w Polsce. Pozwoliłem sobie tutaj zacząć e, i idziemy troszeczkę poeksplorować. E, dla katolickiej części publiczności, która nas ogląda, e, nie zabijcie mnie, ale jestem tu pierwszy raz.
Ja też.
Dokładnie, zapraszamy.
<laughs> Ale Wieś już był.
Wieś już był, dokładnie, chodźcie. Mam nadzieję, że nie będziecie mówić, że jestem brudasem, bo moje buty wyglądają jak wyglądają. Ale po prostu pogoda jest taka, jaka jest, no i szczerze powiedziawszy, to już mi się nie chciało ich czyścić, moi mili. Kacper, tak szczerze, od ciebie, yy, czujesz się tutaj jak w miejscu świętym?
Zaraz poczuję się, mam nadzieję, że jak Wiesiu.
Ja się czuję. Wiesiu, co wjechał tutaj grubo.
Słuchajcie, ciekawostka jest taka odnośnie Jasnej Góry, że tutaj odbywa się co roku pielgrzymka kibiców. I to nie tylko kibiców tutaj z Częstochowy, czyli właśnie miejscowego Rakowa Częstochowa, tylko właśnie z całej Polski kibiców. Zaprzyjaźnionych, niezaprzyjaźnionych w tym dniu to nie ma zupełnie żadnego znaczenia, ponieważ wszyscy tutaj się razem zbierają i wspólnie obchodzą właśnie mm, obchody pielgrzymkowe.
Tak. Co, no ponad podziałami e, wiara katolicka w naszym kraju jest e, bardzo silna. E, kibice, jak również i e, osoby, które kibicami nie są, obchodzą e, te uroczystości. E, silnie pokazują e, swoją wiarę w Boga, w e, ogólnie Jezusa Chrystusa również. Także tam w środku te przebitki, które nagrałem, nie mówiłem tam nic z szacunku oczywiście. Słuchajcie, ja się tam nie wtryniam, kto w co wierzy, kto co kocha, kto kogo nienawidzi, bo umówmy się, w dzisiejszych czasach te doktryny są troszeczkę pogmatwane. Natomiast tak jak mówię, jest taka pielgrzymka kibiców, ona się odbywa i myślę, że fajnie, że coś takiego się dzieje, jak również to, że te pielgrzymki osób, które kibicami nie są, tutaj również są praktykowane i fajnie, że taka Jasna Góra właśnie jest i, i że mamy coś takiego, bo jednak jest się czym poszczycić, umówmy się. Piękne miejsce sakralne, które naprawdę robi wrażenie. Jedziemy coś zjeść, słuchajcie. Znaleźliśmy taką gospodę. W ogóle ja nie wiedziałem, że Częstochowa jest taka duża, bo umówmy się, miasto ponad dwustutysięczne, także, także naprawdę sporo tych mieszkańców. I słuchajcie, wam powiem szczerze, że yy, mi się tu bardziej podoba niż w Zabrzu, jeśli chodzi o samo miasto. A wam panowie?
Też, też jest.
No, przyjemnie, o, dziękuję.
Przyjemniej.
Kacper e, powiedział i Max co wiedział, a ty Maciek, kierowca?
No, ładniej. Tak jakoś przejrzyście, tak e, ładniejsze miasto.
Więcej kolorów na pewno.
Tak, no.
Tak, znaczy no kolorów ogólnie w te...
Bardziej chce się żyć.
O, bardziej chce się żyć.
<laughs>
E, ale powiem tak, no Maciek tutaj dwie i pół paki przed chwilą poszedł przez centrum, zamknął blat. Zwykły świr, no.
Żartujemy oczywiście, żartujemy oczywiście.
Oczywiście robimy sobie z przepisów drogowych, robimy se jaja. Ciągle powtarzamy, że Maciek to zajebisty kierowca. <laughs>
Dziękuję.
Złoty garniec, złoty jak moje włosy. Kuchnia polska. Wjeżdżamy. <laughs> Schabowy.
O, Kacper, to było twórcze, co powiedziałeś.
Ale bardzo ładnie.
Złoty jak moje włosy, Boże. Ale miska wygląda tutaj na zewnątrz mistrzowsko, mistrzowsko.
Bojo tam jest. Wow. Zobacz.
Wow, wow, wow.
Co?
O G boyo, O G boyo.
Zobaczcie, tam bojo.
Ależ mamy pozycję.
O, ale co?
Nagramy po jedzeniu, bo mega micha jest.
Kurde, no to Częstochowa.
Zamówione zostały konkretne strzały. Ja już wiem, że to będzie naprawdę dobre. E, proszę Państwa, flaczki po staropolsku, jestem wielkim fanem. Chłopaki po żurku. E, do tego jakieś tutaj schaboszczyki, e, schab z dzika, szare kluski kładzione, fasolka szparagowa z patelni. Dla tych, którzy nas oglądają i są z Częstochowy, e, chciałbym, żebyście się odnieśli, czy lubicie tą restaurację, czy nie. I przypominam też o subskrybowaniu, lajkowaniu, e, albo e, o napisaniu, że Wam się nie podoba, bo to też jakby nas em, doświadcza w terenie, że tak powiem. E, No cóż, widzimy się przy konsumpcji. Flaczki wjechały i muszę powiedzieć, że bardzo ciekawa wariacja. Moja ręka będzie zretuszowana, ta, którą jem, bo um, się skontuzjowałem, ale wracając do flaczków, no to um, powiem szczerze, że mega ciekawa wariacja, bo grzybowa. Mnie um, kuchnia domowa u mnie, mojej mamy przyzwyczaiła do flaczków, które są takie paprykowe. Natomiast te naprawdę wyśmienite.
Słuchajcie, miałem wielką ochotę na schabowego. Jest wielki do tego mam opiekane ziemniaczki i zasmażoną kapustkę. Zacznę od ziemniaczka. Tak to ziemniaczki, no nie ma się na tym rozwalić, ale bardzo smaczne. Mmm.
Kapustka, jak ta kapustka?
Świetna, świetna, świetna.
No kotlecik, muszę ci powiedzieć, no jak twój ryj. Taki ma rozmiar.
Mmm. Chrupiący po, po dniach wczorajszych nagrywek. Idealny posiłek. Naprawdę polecamy tą knajpkę, bo porcje są uczciwe i cena za takiego schabowego to jest pięćdziesiąt, mhm, pięćdziesiąt dziewięć złotych, więc jak najbardziej pyszne.
Ja uważam, że spoko mega. No. Maciek to samo, młody pierogi z mięsem, a ja taka rolatka z dzika. E, no, powiem szczerze, że mm, mamy prawo być e, zadowoleni, bo naprawdę jest smaczne. Znakomicie pojedzona, a tam za nami taka sceneria, e, boisko w tle. Spoko. W ogóle ta zima w tym roku, e, jeśli chodzi o scenerię taką stricte, e, no właśnie zimową, no to jest naprawdę, to jest to, to jest to i życzymy sobie takich zim więcej, aczkolwiek już by mogła powoli odpuszczać, bo jednak czekamy na wiosnę, tak?
Jesteśmy już pod Zonda Crypto Arena, bo taką nazwę nosi stadion Rakowa. No i tutaj jakieś problemy dziwne komunikacyjne. Nie można przejść przez ulicę, bo jadą kibice drużyny przeciwnej, którzy właśnie teraz, e, słuchajcie, e, przed nami. Natomiast no, e, wygonili nas z jednej strony stadionu, z drugiej potem. No a tutaj, e, jak widać, Radomiak on tour. I za to szanujemy, że jeżdżą. Mamy to, akredytacja odebrana bez żadnego problemu. Kacper, e, Press, my na foto z Maxem. E, Także ukłony dla e, rzecznika prasowego Rakowa i ogólnie dla całej tutaj organizacji za to, że tak bez problemu po jednym telefonie, po złożeniu akredytacji bez żadnego kłopotu można było takie coś uzyskać. Pozdrawiamy.
Stadion w Częstochowie mieści się około pięć tysięcy.
Wejdę tam, wejdę
Ja lubię takie kameralne stadiony, ma to swój klimacik.
Powiem wam szczerze tak, no mogli, mogli to lepiej zrobić, ale wchodzimy i co? Lubisz takie, Kacper, stadiony?
Lubię, lubię takie stadiony. Fajnie się mecz ogląda na takich stadionach, bo to zawsze lepiej meczyk widać. No i zobaczcie, wchodzimy i pach.
Tu trochę. Jesteśmy obecni, za nami rozgrzewka piłkarzy Częstochowskiego Rakowa. No cóż, odnośnie tego stadionu nie będę się zbytnio rozwodził. Mam nadzieję, że miasto Częstochowa razem z Rakowem w końcu dojdzie do porozumienia i że ten stadion będzie pokaźniejszy. Natomiast mimo wszystko, jak na tak klimatyczny obiekt, no bo on jest klimatyczny i ma coś w sobie, mimo że no nie jest najbardziej okazały, no to e, naprawdę spoko, aczkolwiek no umówmy się, no Raków zasługuje na dużo lepszy stadion. Apel do władz Częstochowy, dogadajcie się z Rakowem. E, daleko nie odbiegłem od swojej wcześniejszej powiedzi, natomiast no, patrząc na to, jak jest przygotowany tutaj sektor e, między e, strefą dla mediów a, a boiskiem, no to muszę powiedzieć szczerze, że e, no trochę dramat, ale tak jak mówiłem, nie oczekujmy cudów, kiedy miasto nie może dogadać się z klubem, e, żeby wybudować im nowy stadion, no po prostu. Ogólnie myślę, że mistrz Polski z sezonu dwa tysiące dwudziestego drugiego dwudziestego trzeciego nie powinien mieć stadionu zbudowanego na rusztowaniach. Eee, odcinam się już w tym momencie od tego tematu, natomiast no mówię, oceniamy, pamiętajmy, e, dla stałych widzów i dla nowych, e, przypominajka, e, stadion, atmosfera na stadionie, miasto i giętą stadionową. Moim zdaniem w ogóle Raków jest fenomenem na skalę naszego kraju, jeśli chodzi o zarządzanie tym klubem. E, no i umówmy się, e, pan Michał Świerczewski i cały zarząd tutaj robią znakomitą robotę, bo od wielu sezonów naprawdę Raków e, cały czas na topie i no i to jest super. To też miłe spotkanie.
Siemano, siemano, witam.
Dokładnie, Felon się nie fryga, bo Legia w tym sezonie na pewno nie wygra <laughs> pięciu meczów z rzędu, tak mi się przynajmniej wydaje, ale fajnie miło poznać, także tak, to kolejna, kolejny z szajbusów, który się nie fryga, dopóki jego drużyna nie wygra pięciu meczów z rzędu.
W tym roku, w tym roku. Miło spotkać.
Parę ich już jest, parę ich już jest, ja nie zamierzam tego challenge'u przystępować, natomiast słuchaj, no życzę wszystkiego co najlepsze, jeśli chodzi o rozwijanie kontentu.
Byle, byle nie spadku, byle nie spadku. <laughs> To najważniejsze.
Ach, mój ulubiony z Łatara. A mój ulubiony. Ale do góry. Jest wiara, to jest ważne. Bardzo dobrze. No słuchajcie, no co, no pozdrowione zgody, Stomil, Lechia, Videoton, e, węgierska drużyna, która z Rakowem za pan brat. E, słuchajcie, jak na tak kameralny stadion, naprawdę, naprawdę ten doping mi się podoba. Darmowa herbatka na Rakowie, propsujemy, niezwykle uprzejma pani zaparzyła mi właśnie takową rojbosik, można sobie wybrać, mega. Padła bramka dla Rakowa, naprawdę pięknej urody, z przewroteczki, natomiast o, tutaj sa sami słyszycie, natomiast no mówię, spalony, no i pozdrowienia nie do końca te pozytywne dla pana arbitra. Słuchajcie, sędzia do pierwszej części doliczył co najmniej dwie minuty, natomiast no muszę powiedzieć szczerze, że ten mecz do tej pory jest po prostu dramatyczny, jeśli chodzi o poziom piłkarski, nie dzieje się za wiele. No tutaj e, na dzielnicy Raków w Częstochowie, bo stąd wzięła się właśnie nazwa e, klubu e, częstochowskiego. E, duże zmiany, słuchajcie, odszedł Marek Papszun. E, nie ukrywam, że pozwolę sobie po meczu zadać kibicom takie pytanko, czy Marek <laughs> Papszun jest legendą, e, czy też nie jest legendą. E, natomiast no powiem tak, Łukasz Tomczyk, nowy trener na e, ławce rezerwowych przy linii bocznej z Polonii Bytom. No zobaczymy, co to będzie. No do tej pory, tak jak wcześniej już wspominałem w tym odcinku, Raków słynął ze znakomitej organizacji, no bo umówmy się, ten klub jest po prostu super zarządzany. Jak to będzie teraz wyglądało po odejściu, moim zdaniem, mimo wszystko swojej niewątpliwej legendy, która po, no, takim, kurczę, odejściu w stylu niezbyt fajnym pożegnała się z klubem z Częstochowy. Ta klatka dla kibiców <laughs> gości tutaj w tym stadionie Rakowa No to to w ogóle jest e, beka na całą Polskę, aczkolwiek powiem wam szczerze, że jest taki stadion jeden na świecie, mianowicie e, Rijeki. Wrzucam tutaj fotę, jak on wygląda, że chyba <laughs> jeszcze bardziej e, e, mocno to jest zrobione i jeszcze bardziej jak dla zwierząt po prostu. Nie pochwalam tej klatki, totalnie. No jak tam, Maciuś, z perspektywy trybun to wygląda na rusztowaniu?
Zimno mogę co powiedzieć, no.
No.
Generalnie no meczek też jakoś nie zachwyca póki co.
Słaby na maksa.
No, może inaczej, jakby było cieplutko, jakaś e, wiosna, to wtedy, wtedy jakiś taki tutaj szlagierek na przykład.
Ale cieplutka kawka, cieplutka kiełbaska, którą zaraz skosztujemy.
Tak, no, nie, no na pewno, no na pewno na minus pogoda jest, no i to tak by, no trochę niszczy te całe wydarzenie, ale...
Ale jakby jeszcze raz Radomiakowi mecz przełożyli, to żeby był skandal, nie?
Tak, to byłby skandal.
Dokładnie.
Ale no co, jesteśmy, oglądamy.
Byliśmy, jesteśmy, będziemy, on tour!
Kibice Radomiaka w dobrej liczbie. Sześć autokarów około, to powinno mieć około trzysta osób. No dopingują cały czas, tak samo jak Raków, ale na razie na boisku zero do zera, mecz dosyć nudny, bez jakichś większych szans. No była tam poprzeczka Radomiaka i ta, ta ją za nami bramka Rakowa, ale no na razie to tyle. Czekamy na bramki, bo tu jak jedna bramka pójdzie, to myślę, że się mecz troszkę otworzy.
Słuchajcie, ee, wkurwia mnie ten mecz, mówię szczerze, bo ee, <laughs> no taka prawda, no niech padnie tu jakaś bramka, bo ogólnie ostatnio jak e, przyjeżdżam na jakieś mecze, w ogóle to jest deficyt goli, e, nie chcę tego przyciągać do siebie, uwierzcie mi. Eee, oj, oj, oj! Prawie wykrakałem, żeby był gol, ale nie ma. Natomiast no mówię, no chciałbym, żeby tu było dużo bramek. Myślałem, że tu będzie dużo bramek właśnie, a bramek nie ma w ogóle. I to jest słabe, a mamy prawie siedemdziesiątą minutę, nie? E, taki dostajemy taką karteczkę, dwadzieścia pięć złotych, taka sama cena jak w Zabrzu. E, idzie się do pani, tam się kupuje, e, a potem się leci pod grilla, żeby e, właśnie takową kiełbaskę odebrać. Zapraszam. A tu taki zestaw macie, nie? Dobra. Tu taki zestawik jest z ogóreczkiem, także to akurat bardzo na plus. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Słuchajcie, nie ma co gadać, ale za dwadzieścia pięć złotych wygląda to dobrze, bardzo dobrze. Dostaliśmy w ogóle dwie. Potraktowano nas, chyba wiedzieli, że z kamerą jesteśmy. Zretuszujesz mi te palce, <laughs> bo nie miałem plasterków. Mm. Macie załat!
Idzie Maciejko? Idzie Maciejko. Maciek, nasz yy, kierowca dzisiejszy. Jak Maciek mecz?
Zimno strasznie. Taki, taki seo, tak.
Taki o, nie? Taki o, niestety zero zero.
No, taki o.
Słuchajcie,
Wracamy do kiełbasy.
kiełbasa Jest spoko. Moim zdaniem tutaj powinniśmy zwrócić uwagę na to, że cała ta kompozycja w cenie dwudziestu pięciu złotych z bułeczką i z ogóreczkiem i z cebulką. Mmm.
Dobrze się to prezentuje. Sosiki. A jakiego w środku pokaż może, czekaj, się odwrócę tutaj.
Słuchajcie, no dla mnie,
Jest, są przyprawki, są przyprawki jakieś tu w środku.
dla mnie siódemeczka. Naprawdę
Przeżujemy, bo myślimy jeszcze, ale pierwszy rzut.
poprawna, poprawna kiełbaska. W smaku naprawdę smaczna. Bułeczka świeża, cebulka, ogóreczek. Chociaż nie no, ta, ta bułka... Nie, bułka słaba, jeśli chodzi o świeżość, mówię szczerze, ale nie zmienię opinii.
Jeszcze ja sobie spróbuję to. Zobaczymy.
Ode mnie siedem na dziesięć. I to jest moja ostateczna decyzja.
Zobaczymy, czy jest git.
Teraz Maciek, influencer. <laughs>
Tak. No mano, jest dobra.
Jest spoko, nie?
Jest spoko, bez jakichś tam szału, ale jest spoko. siedem na dziesięć.
No weź tej cebulki sobie zjedz tego ogóreczka.
Czekaj.
Ja nie, myślę, że naprawdę jest w porządku.
Czy chcę to już nie ogórka zobaczyć?
W pierdolniku dobrym jemy. Zabiorę to, żeby nie było. Dobra.
Ogóreczek fajny.
Tylko ta bułka. Ale no nie, nie dziwię się, że nie jest jakaś mega świeża. Mamy niedzielę i w ogóle.
To jest taka, taka trochę też pora.
Sriracha mayo i ketchup, tak inaczej trochę, nie? Że mm, bez musztardki, bo ja to wolę jednak ten klasyczny set sosowy.
Mm. Ogólnie cała pozycja, jakkolwiek wcześniej mówi, siedem na dziesięć, serio.
A ty podzielasz moje zdanie?
Tak.
Dobra, okej.
Serio.
Zjedz, no. Powiedz szczerze, co o tym sądzisz i jak e, uważasz.
A jeszcze.
Cztery lata mięsa nie jadł, nie? <laughs> Spoko?
Mhm.
Dobra?
No ale powiem ci, że chyba wczoraj była lepsza.
W Zabrzu ci bardziej smakowała. Sama kiełbasa, nie? My będziemy, mamy takie trochę odniesienie, bo jesteśmy, wiecie, na dwóch meczach z dnia na dzień. Ym, ale uważam, że tutaj ta kompozycja nadrabia. I myślę, że...
Ale, ale fajnie tutaj, że mamy...
Nie, spoko, naprawdę spoko.
A może to jest tego sosu sriracha, bo on taki troszkę ostry, a ostrego nie lubię.
Okej.
Nie wiem. Muszę więcej tego ketchupiku.
Jaka jest twoja ocena?
Szóstka, szóstka.
W kwestii kiełbasianego cateringu e, tak to wygląda. Oceny takie już stricte ogólne na koniec filmu.
Z tego, co się działo na boisku, to tyle, zero do zera. Jesteśmy wkurzeni, że znowu nie zobaczyliśmy bramek. Słabo, słabo, ale szczerze ja mam pozytywne odczucie, jeśli chodzi o e, samą Częstochowę i Raków, naprawdę. E, na plus, jeśli chodzi o to, ci kibice zasługują na większy obiekt. Słuchajcie, zróbcie to dla nich, bo, bo to jest mus. Jak na trybunach było?
No, zero zero, smutne zero zero, ale dwie takie sytuacje na koniec, jedna która poprzeczką strzał.
Zimno, nie? Smutne zero zero. Ale ten ostatni strzał był zajebisty.
Ale tam był jeszcze, chyba Wolski strzelał, taki wiesz.
E, tak, i dla Radomiaka była szansa na zwycięstwo i dla Rakowa w ostatnich e, sekundach meczu tak naprawdę. E, no i co? Nowy stadion dla Rakowa, tyle. Zapytałem się z dziesięciu osób, e, czy chcą na wywiad i nie, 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 dziękujemy. Niechętni w Częstochowie, niechętni. Dobra, zaraz, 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 bo też jesteśmy na V I P-ach, nie? Także wiesz, to może też mieć znaczenie, bo same tuzy, nie? E, proszę pana, szybkie pytanko do pana, e, takie troszeczkę, no cóż, e, po tej rundzie myślę, dużo ludzi już się zadawało. Marek Papszun, e, legenda Rakowa?
Myślę, że tak.
Dobra, tyle od pana chciałem. Marek Papszun, legenda Rakowa?
Tak.
Okej. Jak tam po meczu?
No fajnie, fajnie.
Ale nie było bramek, co?
No, niestety.
No chcielibyście, że pewnie, żeby bramki były, nie?
Tak.
Dobra, a Raków ma szansę na mistrza Polski w tym sezonie?
Tak. Tak.
No dobra, tutaj słuchajcie, no i ten, no, wszyscy chórem powinni tutaj krzyknąć.
Oczywiście.
Dobra, dzięki, wszystko ode mnie. Turystyka scenowa, Marek Papszun, legenda czy zdrajca?
Legenda.
Legenda, no wiadomo.
Też tak uważam. Dziękuję, tyle od was chciałem. Także no, jednogłośnie Marek Papszun, absolutna legenda. Nie dyskredytujemy e, tutaj e, trenera Marka Papszuna. On naprawdę postawił tutaj pewne fundamenty, które nie zostaną zapomniane. Pozdrawiamy trenera e, Legii i byłego trenera Rakowa. Podoba mi się taka, słuchajcie, koszulka, normalna, taka casualowa, adidaska.
Tam są takie fajne różowe, wyglądają jak z Miami. To jeszcze mogę pokazać.
No to bardzo proszę, już idziemy.
Przejdziemy szybciej, zobaczymy tylko. Hopsa, tutaj są.
Słuchajcie, ja w ogóle powiem tak, e, Boże kochany, ja to zawsze ambarasu narobię.
Oj.
Słuchajcie, powiem tak. E, kurde, tu się aż prosi o nowy obiekt, ja już dziś mówiłem o tym siedemset razy. Miałem się nie odnosić, ale to się samo na język nasuwa, żeby to było takie, sami rozumiecie jakie.
Masz wziął szaliczek w ogóle.
Nie, fajnie, fajnie, w ogóle oni mają bardzo fajne stroje.
Fajny. Tak. Ten fajny szalik, zobacz. Wygląda jak Barcelony. Patrz Mazi, ta różowa.
Uuu, nie, to bramkarska.
Ale... Co?
To bramkarska.
Ale fajna.
Ile to koszulka kosztuje? Ja sobie w formie pamiątki biorę coś takiego. E, taki fajny, casualowy e, tisik. E, także tak, to pamiętajcie, że ja, jeśli chodzi o Polską Ligę, to jestem bardzo neutralny, ale ten tisik mi się spodobał i będzie to taka pamiątka, bo przeważnie kupuję szaliki, a tym razem sobie chwyciłem taką koszuleczkę. Ogólnie, e, jeśli chodzi o miasto Częstochowa, no to e, możecie też oczywiście zobaczyć jakieś inne rzeczy niż to, co dziś pokazaliśmy, typu rynek, tego typu atrakcje. E, ja tym pozytywnym akcentem zaproszę Was już do następnej sceny, gdzie ocenimy nasze kryteria.
Ja jeszcze wziąłem piłeczkę dla
Będziesz grał w gałę.
Nie, dla piesków, dla piesków wziąłem.
Dla piesków, no tak.
Dla piesków, będą biegać. <laughs>
Jeszcze jedna przebita. E, Dostaliśmy tutaj od Felona e, razem z chłopakami z piłkarskiego D N A e, takie paczuszki e, Betclic pierwszej ligi. Pozwolę sobie otworzyć. Mogę zacząć?
Otwieraj, otwieraj.
Dobra.
Wy macie wiesz, którą chcecie. Ty ty bierzesz
Ja to jestem w to słaby.
<clears throat> Mi ostatnio dobrze poszło, czemu ja nie otwieram?
To otwier... Boże. Bo ja teraz otwieram. Dobra, jedziemy.
No widzisz,
No, no.
Proszę Państwa, patrzymy tak.
to całe... O, Śląsk Wrocław, proszę zobaczyć.
Cyk.
To już dla ciebie karta.
Dobra, nam.
Cyk.
Miedź Legnica.
Tak.
Felon, weź tu się patrzy, to są dobre karty.
Ja będę wiedział, spokojnie.
Legii nie ma, więc to już... E, to jest tragiczna karta.
Polonia.
<laughs> Dlaczego tragiczna?
To jest tragiczna.
O, pana tu
<laughs> Oj, coś jest.
Ja się nie wtrącam, ja to się...
Oj, to coś jakieś...
O, to jest
O, dobra.
numerowana jest, co? Proszę bardzo.
całkiem dobra.
Kolejna jest numerowana. Numerowana, po, Pogoń Grodzisk Wielkopolski numerowana. E, Wielkopolski, Boże, Mazowiecki, Pogoń Grodzisk Mazowiecki.
Ty jesteś wielkopolski, człowieku.
To...
No dobra, okej.
Dobra, to ja się wtrącę teraz na szybko, bo ja już zacząłem otwierać. Mamy Ruch Chorzów.
Mm.
Dzisiaj remis.
Mamy G K S Tychy. Mamy Wieczystą. Puszczę Niepołomice.
Pogoń Siedlce.
Pogoń Siedlce.
O, to z mojego miasta rodzinnego.
I Wisłę Kraków.
Spadła karta.
Poleciała karta. Angel Rodado, więc dosyć O P gracz. Od...
Mogę sobie je wziąć?
Wiesz.
Dzięki.
Śląsk Wrocław na pierwszy ogień. Wieczysta. Ruch Chorzów. Paweł Kieszek z Pogoni.
O, fajna karta.
Mm.
Chrobry Głogów.
I Śląsk Wrocław, taka fajna taka
Znowu Śląsk. Fajne, no.
Mhm.
parelka.
Świeci się jak psu jajca.
I to już powtórka była.
Dobra, jeszcze ostatnie.
I teraz ty.
Kolejna, kolejna.
Wieczysta Kraków. Wisła Kraków.
Uuu.
No. Puszcza Niepołomice. Pogoń Grodzisk.
Dużo pogoni.
No.
Mhm.
Skład skompletujemy zaraz.
Polonia Bytom.
A, widzę, że już miałeś Fejura.
O, jakaś specjalna.
Uuu.
Elektryk. Polonia Bytom.
I, prze, i przekładka, przekładka.
No i karta, i karta scam, i karta scam.
<laughs> Przekładeczka.
No.
Co znaczy karta scam?
E, żeby... Karta scam jest po to, że jak ludzie chodzą do sklepu, bo też pracowałem w pewnej firmie, która charakteryzuje się sprzedawaniem książek, płyt i tak dalej, nie chcę jej reklamować, ponieważ nienawidzę tej firmy za to, za to jak mnie potraktowała i mnie wyrzuciła. E, ludzie przychodzą i macają paczki. Jak jest taka grubsza, tak, bo zobacz, daj mi tą jedną.
Mhm. To jak chipsy kiedyś macali.
Jak jest właśnie taka grubsza i masz saszetkę, to wyczuwasz, że takie, o skurwysyn, tutaj jest coś grubszego. Tutaj musi być, bo te karty z fragmentem koszulki podpisane są grubsze, bo muszą być grubsze.
Mhm.
I ludzie macają i mają takie, tutaj ją, tą saszetkę kupię, bo tutaj będzie fragment koszulki. Chuja!
Kart.
Jest karton, dlatego nie macajcie.
<laughs> Dobra.
To incyda.
To tyle.
Jedziemy, kryteria, moi mili, e, miasto.
E, szósteczka. Byliśmy w Zabrzu wczoraj, no lepiej niż w Zabrzu.
Bardziej nam się podobało w Częstochowie niż w Zabrzu, jeśli chodzi o miasto.
Jedliśmy pyszne jedzonko.
Będziemy to porównywać, bo byliśmy tam wczoraj, dzisiaj jesteśmy tutaj. E, Stadion, e, no trzy, no sorry, ale no...
No, no nie, nie można dać więcej. Myślę, że jak mówiłeś, ja nie wiedziałem, że tyle mówiłeś o tym, żeby był nowy stadion Rakowa, ale no podpisuję się pod tym.
Tak, także apelujemy. E, teraz co, Gięta Stadionowa siedem, smaczna, z bardzo dobrymi dodatkami, propsik. E, no i co, atmosfera?
Piątka.
Piąteczka, piąteczka. Myślę, że nawiązując już po raz ostatni do stadionu, jakby był więcej, większy stadion, chodziłoby więcej kibiców, atmosfera byłaby lepsza. Także Raków e, ląduje. Tutaj macie tabelę na tym właśnie miejscu. Dziękujemy za wspaniałą gościnę, klub z zajebistym potencjałem. No i ogólnie jeszcze raz szapoba, czapki z głów dla rzecznika za to, że w tak e, no po prostu dobry, łatwy sposób wpuścił nas na ten mecz. Także mam nadzieję, że się jeszcze zobaczymy.
Tak, i przypominam o lajkowaniu, hypowaniu, komentowaniu i subskrybowaniu naszego kanału.
Bye bye Częstochowa, on tour.
On tour!